Najwierniejszy człowiek według znaku zodiaku. Tylko trzy znaki zodiaku posiadają ten rzadki kod wierności. Zapisz się, jeśli chcesz wiedzieć, kto naprawdę nigdy nie zdradzi. Pierwszym znakiem jest koziorożec. Mężczyzna koziorożec nie rzuca słów na wiatr. Nie złoży ci przysięgi, dopóki nie będzie pewien, że jej dotrzyma. Jego lojalność jest jak fundament. Niezawodny, mocny, trwały. Długo wybiera partnera, nie spieszy mu się z otwieraniem się, ale jeśli zostaniesz jego wyborem, jesteś chroniona do końca życia. Koziorożec nie zdradza. Może być surowy, milczący, powściągliwy, ale w jego czynach widać prawdziwe oddanie. Należy do tych, którzy zostają, nawet gdy wszystko się wali. Jego słowo jest jak pieczęć. Raz na zawsze. Drugim znakiem jest panna. Mężczyzna spod znaku panny jest oddany nie ze strachu przed porażką, ale dlatego, że takie jest jego serce. Jest wierny szczegółom, uważny, troskliwy. Zauważa wszystko. Twój wygląd, twoje emocje, nawet twoje milczenie. Nie odchodzi, gdy sprawy stają się trudne, ale zostaje i szuka rozwiązania. Jego miłość jest racjonalna i dojrzała, ale właśnie w tym tkwi jej siła. Nie pozwoli sobie na podwiezienie kogoś, komu oddał część swojej duszy. Jego lojalność objawia się w życiu codziennym, w małych rzeczach, w pomocy, w uczciwości. Panna cię nie zdradzi, będzie przy tobie nawet wtedy, gdy będziesz w siebie wątpić. Trzecim znakiem jest lew.